Zimna coś ta kawa.
Lepiej niech będzie trochę chłodniejsza, niż by się miało coś za bardzo nagrzać.
No dobrze, ale nie można wpadać w przesadę.
To nasz synek, Józio. Chodź tutaj, Józiu, przywitaj się z panem.
No, chodź, przyjacielu, przywitaj się. Zdrowie Wisus i sprzęt strażacki ma, jak się należy.
Teraz sam pan widzi, że nam się tutaj nic stać nie może.
Tak. Na mnie już czas. Przepraszam najmocniej. Zasiedziałem się nieprzyzwoicie. Mam nadzieję, że nie zakłóciłem spokoju domowego ogniska. Przepraszam najmocniej.
Odprowadzę pana do drzwi, tędy.
A co?
Proszę.
Tędy.
Stary ramol.
Ludzie boją się naszego domu.
Nie ma się czym przejmować. Może byś nam coś zagrała wesołego? Zaraz zmieni się nastrój.
Con fuoco. Più di fuoco.
Co to znaczy con fuoco?
Z ogniem.
Z ogniem, z ogniem, z ogniem! Z ogniem, z ogniem, z ogniem! Z ogniem! Z ogniem! Z ogniem, z ogniem!
No i patrzcie, pół roku już tu mieszka i nic. Najmniejszego ognia nie było.
Ostrożny. Widać wie, że z ogniem żartów nie ma.
Ostrożny. A i przedtem przyczyny były nieznane, niejasne.
Chłód jakiś panuje w naszym domu.
A wiecie, przeczytałem dzisiaj, że kolory mają swoje szczególne działanie na psychikę człowieka. Na przykład kolor zielony działa uspokajająco, pomarańczowy pobudza apetyt,
A czerwony?
czerwony jest to kolor, który zazwyczaj kojarzy się z ogniem.
Tato, pomalujmy ściany na czerwono.
Och, jak tu ładnie! Miałeś pyszny pomysł, Andrzeju, z tą tapetą. Ciepło zdaje się spływać po ścianie.
Już zapomniałam, jak wygląda ogień.
Boże, jak tu pięknie.
No, zadowolona jesteś?
Ach tak. To bardzo miły wzór. Zwłaszcza teraz na jesieni przypomni nam o cieple ognia.
Tak ci go brakuje?
Pożar, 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 pożar!
Dziś to może być pewny. Przy takiej ulewie.
Pewny? Z ogniem nic nie wiadomo, nawet przy ulewie nic nie wiadomo.
Gdy byłem skautem, to nawet w największy deszcz potrafiłem rozpalić ognisko.
Przydałby się kot w mieszkaniu. Ale kot bez komina się nie chowa. Takie to dziwne stworzenie. Lubi sobie pochodzić po dachu między ciepłymi kominami albo pomruczyć przy piecu.
Mamo, popatrz!
Skąd to masz?
Marynia rozpaliła pod kuchnią. Powiedziała, że będzie piekła ciasto i pozwoliła mi zapalić świeczkę.
Bardzo dobrze. Nareszcie będziemy mieli prawdziwy dom.
Szkoda, a tak ładnie się paliła.
Ach, bolą mnie oczy od tego światła. Jest chyba za ostre.
A może by lampę naftową?
Tak, tak, oczywiście. Wiesz, tak się do niej przyzwyczaiłam w naszym starym mieszkaniu. Poczekaj, niech ogień trochę pożyje.
No i mieliśmy prawdziwy pożar w pożarowej.